I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Elex. Ja w sumie jestem głupi, mogłem to zrobić e, poza nagraniem, ale przeteleportuję się na waszych oczach. Tutaj. Gdyż wykonaliśmy kolejnego questa dla Ignadonu. Mam nadzieję, że da mi to dużo expa. I przy okazji może Xander ma już dla nas jako... E, dostajemy kolejnego questa od Xandera. Bo miałem mu jakąś przysługę wyświadczyć.
Ruszaj się.
A. Wygląda na to, że nie. Okej, nie to nie. Dobra, do jadłodalni wchodziło się tędy, tędy. Trzymaj.
Mam pakunki, o które prosiłaś.
Dali ci je? Zrobią to ponownie? Za co chcieli się wymienić?
Chcieli eleksitu.
To ma sens. Będą mogli go wymienić na to, czego im brakuje. Trzymaj. Mam nadzieję, że to pokryje poniesione koszty.
Eee, nie.
Wydałem więcej, by zdobyć jedzenie.
Nie wierzę, że ceny tak bardzo poszybowały w górę. Przykro mi, na więcej mnie nie stać.
A, fuck you. Eee,
Co masz dobrego?
Oczywiście.
a masz suche mięso, bo tego mi ciągle brakuje. Nie masz, dobra. To wywalone. Lewin, nie masz do niej pretensji.
Przepustka, którą mi dałeś, okazała się fałszywką.
I Ksander to zauważył? Założę się, że nie wychwycił tego przy bramie.
No masz przejebane.
Na pewno dostałeś się do hortu dzięki tej przepustce. Chciałeś się tam dostać i ci się udało, zgodnie z umową.
Chciałem dostać ważną przepustkę. Skoro jej nie mam, wisisz mi kryształki.
Mówisz poważnie? Każesz sobie płacić, bo pomogłem ci dostać się do hortu?
Sorry, potrzebuję pieniędzy.
Zapomnij, wypełniłem swoją część umowy. Nie jestem ci nic winien.
Pohandlujmy.
I teraz pewnie mi...
W końcu zaczynasz mówić z sensem.
I co? I jak zgadnę, ceny mi podniesie? A, nie, nie stwierdziłem. Dobra, a co ty w ogóle masz? No tak na oko to ty masz gówno. Zresztą nie jestem uzależniony od niego kupca, to wywalone. No oraz co może nie pochwalać moich wyborów, mam to gdzieś. I wiecie co? Spróbuję donieść na e, Gottherda, czy jak on się nazywał, że dealuje dopalaczami. Zobaczymy, czy to e, zamknie nam questa. Fajnie byłoby dostać jakieś punkty expo, żebym mógł wydać te punkty na jakieś rzemiosło, czy coś w tym stylu.
Bo już jak widzicie, mamy teraz taki etap walki, w którym zdobywanie kolejnych poziomów nie jest wcale takie już proste. Co mnie martwi? Ej, ziomuś, dowiedziałem się czegoś w sprawie dopalaczy.
Jeśli chodzi o dealera dopalaczy grasującego w horcie,
Tak?
czy istnieją jakieś tropy prowadzące do ich bazy operacyjnej?
Kazałem wyśledzić ich Dietrichowi, ale jak dotąd mu się nie udało. Porozmawiaj z nim, może będzie miał jakieś wskazówki. Zawęził dochodzenie do trzech podejrzanych. Rozpocznij więc swoje śledztwo od nich.
A, ja go nawet nie zacząłem tego questa.
Czy Dietrich powiedział ci, dlaczego podejrzewa akurat tę trójkę?
Podczas swojego śledztwa Dietrich wykluczył udział wszystkich osób poza Oswaldem, Hagenem i Zygfrydem. Sam wyjaśni ci, jak doszedł do tych wniosków, ale jeśli mnie pamięć nie myli, po prostu odrzucił każdego, kto nie miał odpowiednich dojść ani sprzyjającej okazji.
No, Zygfryd jest zajebiście podejrzany.
Powinieneś zamienić kilka słów ze strażnikami, którzy byli wtedy na służbie. Postaraj się zdobyć te informacje na pisemnych raportach. W takich sprawach lepiej nie polegać na anegdotach i pamięci.
Ale ja już chyba to wiem.
Chyba już wiem, kto handluje dopalaczami.
Mam rozumieć, że rozmawiałeś już z trójką strażników i ze...
E...
I mimo to...
Nie. Chcę przejść.
To...
Dobra, słusznie.
Jeśli chodzi o dealera dopalaczy grasującego...
Tak?
Czy możesz powiedzieć mi coś więcej o handlu dopalaczami?
No, możesz mi coś więcej powiedzieć?
To niełatwa sprawa. Jeśli już natkniesz się na kogoś, kto zażywał dopalacze, rzadko zdradzają tożsamość dealera, który dostarcza im towar. W tym przypadku narkoman zdradził czas transakcji, więc jest to nasz punkt zaczepienia. Niestety, źródło naszych informacji się wyczerpało. Dlatego pokładamy nadzieję w relacjach strażników. Być może dzięki nim uda nam się ustalić, kto gdzie przebywał tej feralnej nocy. Miejmy nadzieję, że ten trop pchnie śledztwo naprzód.
Gdzie znajdę tych strażników?
Jeden z nich to Ksander. Patrolował główną bramę Rzeczonej Nocy.
Aha, no to już widzę, jak będzie chciał ze mną rozmawiać.
Porozmawiaj też ze strażnikami z kopalni i fabryki. Byłeś już wcześniej w kopalni? Jeśli nie, udaj się na zachód. Znajdziesz ją pod katedrą.
O, kolejne naturalne wskazywanie drogi.
Strażnika z fabryki znajdziesz na północy, przy budynkach, w których produkowane są maszyny.
Dobra, to idziemy z nimi pogadać. Dobra, bo znowu pobawimy się w inspektora Gadżeta. I w sumie teoretycznie... O, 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 czekajcie.
Stój! Podaj cel swojej wizyty.
Eee.
Wstęp tylko dla upoważnionych.
Nie, nie przepuści, nie przepuści.
Jak długo będziesz to jeszcze powtarzać?
Aż zrozumiesz.
Ja tylko podszedłem do ciebie.
Nie be... Niech...
Idź w pizdu. Dobra, gdzie on teraz idzie? No, stój se. Dobra, muszę rzemiosło do trzeciego poziomu podnieść, bo bez tego nie wykonam tego questa, choćbym się zesrał.
Wierzę, że Kalan jest sprawiedliwy, a Baldur pilnuje, by je...
Dobra, a teraz kolejne pytanie, gdzie znajdę Dietricha? Bo w sumie z nim jeszcze nie gadałem. W sumie chyba myślę, że jak zaznaczę sobie questa na adiunktorze, to może... Zaznacz na mapie. I teraz poproszę, żeby pokazało, gdzie jest ten Dietrich cały. Strażnik dziupli. Strażnik fabryki. Okej, a Dietrich, bo z nim też chciałbym zamienić kilka słów. Ale to głupie. O, Dietrich jest nade mną. Pode mną, chciałem powiedzieć. A, tylko kleryk. Myślałem, że to wilk. Ma podobne ubranie, stąd ta pomyłka. Jebać oficjalne drogi. Ale Dietrich jest w tamtym budynku. Miałoby to sens. Ale czy pozwolą mi tu wejść? Dobra, tu przy kąpie. Dobra, jest Dietrich. Z nim to w ogóle jeszcze nie gadałem.
Jesteś tu, by przejść inicjację.
Inicjację?
Innymi słowy, szkolenie, edukację, trening przygotowawczy. Nazywam się Dietrich. Dbam o to, by przygotować nowicjuszy do wyzwań, z jakimi przyjdzie im się zmierzyć. Lecz zanim zarzucisz mnie gradem pytań, wyjaśnijmy sobie jedno. Wszyscy wolni ludzie muszą zostać skutecznie wytrenowani, jeśli mamy przetrwać. Albowie chcą wyciąć nas w pień. Nie ma tu miejsca dla nieposłuszeństwa. Oczekuję lojalności i ciężkiej pracy, która przyniesie efekty.
O, w sumie może on będzie miał dla nas jakiegoś questa. Fajnie by było.
Myślisz, że bez tej wiedzy przeżyłbym tak długo?
Słyszałem to już nie raz, a mimo to członkowie frakcji skaczą sobie do gardeł, zamiast wspólnie oczyścić ruiny Starego Świata i postawić nowe fundamenty.
Czyli nie palisz się do wojny?
A kto przy zdrowych zmysłach by jej chciał?
No właśnie, panie Putin.
Ale skoro już się toczy, ktoś musi zwyciężać. A ja pragnę, by to nasi dowódcy odbudowali ten świat. Jeśli masz się rozwijać, właśnie to chcę widzieć. Kalan tego od ciebie oczekuje. Musisz więc stawić czoła temu wyzwaniu.
Cóż to za katorżniczy trening, skoro siedzisz w miejscu?
To taka moja codzienna rutyna. A przy każdej możliwej okazji muszę być w formie, by przeprowadzać. Jeśli przyjdzie nam współpracować z wol... to nasz...
Czego ode mnie oczekujesz?
No, ale czego ode mnie oczekujesz?
Ktoś próbuje podważyć zasady obowiązujące podczas szkolenia. Kilku nowicjuszy zostało przyłapanych na zażywaniu dopalaczy.
Aha, czyli generalnie ten quest się łączy po prostu.
To czyste szaleństwo. Ludzie stosują je, by zyskać chwilową przewagę, ale padają ofiarą uzależnienia. Albowie to świetny przykład. Muszę odkryć, kto sprowadza tu tę truciznę i sprzedaje ją naszym nowicjuszom.
Czyli nie dostaniemy nowego questa, tylko on się łączy z questem od Reinholda.
Nie masz z tym nic wspólnego, prawda?
Reinholda, przepraszam.
Podejrzewasz mnie, bo jestem tu nowy?
Chciałem sprawdzić, jak zareagujesz. Taplałbyś się po szyję w szakalim gównie, gdybym naprawdę przypuszczał, że maczałeś w tym palce. Zapamiętaj to sobie na przyszłość. Ktokolwiek za tym stoi, musi ponieść konsekwencje. A skoro już raz ci się powiodło, może powtórzysz ten wyczyn.
Zgadzam się, narkotyki są złe.
Przeszukaj ziemię od hortu aż po horyzont, aż wpadniesz na ich ślad. Mogę na ciebie liczyć?
Ta, możesz.
Jeśli mowa o przemytnikach Eleksu, odnajdę ich dla ciebie.
Doskonale. Moje źródła donoszą, że dostawy Eleksu przybywają do nas z południa. W ruinach starej twierdzy znajdziesz posterunek zwiadowców. Udaj się tam, a gdybyś napotkał opór, nie patyczkuj się. Jeśli nasi ludzie nie będą chcieli współpracować, pokaż im ten nakaz i przekaż im, że żądam odpowiedzi.
Mikrusa? Gadaliśmy z nim? Dobra, spróbujmy. Może będzie exp.
Dowiedziałem się, kto jest przemytnikiem.
Któż to taki?
Mikrus, banicki handlarz.
Gdzie na niego trafiłeś?
Przed bramą próbował dostać się do środka.
Spotkał go zasłużony los?
Tak, jest trupem.
Doskonale. Nie sądzę jednak, żeby to on stał za wszystkim. Sprawiał wrażenie mało znaczącego trybiku w całym mechanizmie. Próbował tylko dorobić sobie na boku. Potrzebuję odpowiedzi.
Okej, czyli już mamy jakiś progres.
Musimy się dowiedzieć, kto za to odpowiada.
Jeśli mowa o przemytnikach Eleksu,
Okej.
Mam podejrzanego.
Trochę zła kolejność.
Jeśli mowa o przemytnikach Eleksu, dlaczego zaufałeś akurat mnie?
Nie było cię z nami, gdy wszystko się zaczęło. Nie możesz więc mieć z tym nic wspólnego. Nie myśl, że ślepo ci zaufałem. Będę miał na ciebie oko i to wszystko. Odłóż broń!
Sorry, sorry, niechcący.
W końcu myślisz trzeźwo.
Niechcący mi się kliknęło. Dobra. No to... Okej, to teraz myślę, że mogę... Igna... Cholera jasna. Gdzie to jest? Ignadon. Zaznacz na mapie. A i musimy teraz... A, ale zanim to zrobimy, najpierw pogadamy z ludźmi, którzy są na miejscu, czyli tu. Nocny interes. Czyli tak, musimy pogadać z tymi strażnikami. W sumie z podejrzanymi też chyba warto byłoby pogadać, skoro są podejrzewani, ale chyba gra myśli inaczej. Okej. Czy to... Tak, to będzie tamten znacznik. Tak, żeby nie biegać za dużo, bo i tak, jak widzicie, w tej grze bardzo dużo czasu przez palce ucieka. A już pieprzyć tą rudę żelaza. Na razie i tak nic z nią nie zrobię. Hopla!
Jak mogę ci pomóc?
Chcę zadać ci kilka pytań na temat handlu dopalaczami.
Skąd o tym wiesz?
Przysyła mnie sędzia Reinhold. Mam przejrzeć raporty, które sporządziłeś w czasie, gdy popełniono te zbrodnie.
Sędzia Reinhold cię tu wysłał? Na pewno wie, co robi. Proszę, to moja lista podejrzanych. Nie wiem nic więcej.
Okej. Mógłby się odznaczyć mi, żebym już wiedział, że z nim gadałem, ale...
Nie znam gościa i raczej go nie poznam.
Eee... Dobra, teraz ten znacznik to będzie e, kopalnia. I ten po prawej to będzie Ksander. Jak ja uwielbiam z tym typem rozmawiać, nie macie pojęcia. O, jak to dobrze nie być u banitów, którzy krzywo się na ciebie spojrzą, jak tylko... Jak tylko...
Czego ode mnie chce?
Że krzywo się na ciebie spojrzą, jak tylko użyjesz tego plecaczka albo chociażby adiunktora.
Muszę zadać ci kilka pytań na temat handlu dopalaczami.
Naprawdę wnerwia.
Reinhold zwrócił się do ciebie o pomoc? Zgodnie z rozkazem spisałem już raport. Przypomnij mi, kogo podejrzewają?
Zygfryda, Hagena i Oswalda.
Dokładnie te imiona spisałem w raporcie. Zawarłem tu wszystko, co wiem.
W ogóle z Oswaldem to my chyba jeszcze nie gadaliśmy.
Może się przyda.
Dzięki.
Przynajmniej nie przypominam sobie. Dobra, i został nam jeszcze tylko Ksander.
Kalarum zapewni ci bezpieczeństwo. Kalarum jest tarczą dla
A potem będziemy mogli uda... A potem myślę, że udamy się... Jak już to zrobimy, to udamy się na... Udamy się do tamtego posterunku, gdzie mam nadzieję, że też podróż przebędzie w miarę niezakłócona. Ksander, mordo. Sprawa jest.
Co wiesz o handlu dopalaczami tutaj, w Horcie?
No proszę, Reinhold przysłał cię, żebyś zbadał sprawę, prawda? To dobrze dla nas obu. Pamiętasz, że obiecałeś wyświadczyć mi przysługę? Wciąż mi ją wisisz. A zatem chciałbym to teraz wykorzystać. Powiedz Reinholdowi, że handlarzem dopalaczami jest Zygfryd.
Czemu akurat on?
Czemu akurat Zygfryd?
Jest podejrzany, prawda? Właśnie dlatego. Nieufny z niego koleś nie chwali się swoimi sprawami. Potrzebuje powtórnego przeszkolenia. Jeśli zgłosisz, że to on, robota będzie skończona. To pomoże nam obu.
Hmm.
Z pewnością w Horcie nie są potrzebni sprzedawcy nielegalnych towarów. Chciałbym, żebyś zgłosił, że ten handlarz, Zygfryd, jest dealerem. Powiedz, że jest winny i po sprawie. Wyświadczysz Hortowi ogromną przysługę.
A jeśli tego nie zrobię?
Nie zdecydujesz się na to. Nikomu to nie pomoże. Decyzja należy do ciebie. Jeśli dowiemy się, że oskarżyłeś Zygfryda, będę zadowolony. Jeżeli dowiem się, że tego nie zrobiłeś... Cóż, powiedzmy tylko, że nie chciałbyś rozważać tej możliwości.
Pewnie się na nas rzuci, ale ja nie muszę go mijać.
Oto raport, który przygotowałem. Tyle mniej więcej znalazłem podczas mojego prywatnego śledztwa. Myślę, że przeczytanie tego utwierdzi cię w przekonaniu, że Zygfryda trzeba wydać. Powodzenia.
Dobra, no to poczytajmy te raporty w takim układzie. Eee, nie menu, tylko... Gdzie są te raporty? O, czekaj, te, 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 dobra, jest pierwszy. Czytamy. Zygfryd spędził prawie cały dzień w sklepie z maszynerią. Rankiem spotkałem Hagena w kopalni, później straciłem go z oczy. Oswarta widziałem tylko podczas wieczornego kazania. Zania. Dobra, nie wiem dlaczego na tym, e, na tym on chce oprzeć e, historię, że on jest winny, ale okej.
Sędzia Reinhold poprosił mnie, abym obserwował pewne osoby. Niestety w rzeczonym dniu nie byłem w stanie zlokalizować Zygfryda, co jest niewątpliwie podejrzane. Rankiem obserwowałem Hagena, ale po południu on też gdzieś przepadł. Nie mogłem go ponownie namierzyć. Udało mi się za to prawie całe popołudnie mieć na oko Oswalda. Okej. Obserwacja następujących osób. Zygfryd, Hagen, Oswald. Zygfryd. Obserwowałem go od południa do rana. Nie zauważyłem niczego nadzwyczajnego. Hagen. Obserwowałem go całą noc. Nie zauważyłem nic czego nadzwyczajnego. Oswald. Obserwowałem go cały ranek. Nie zauważyłem niczego nadzwyczajnego. Super, to wiele wnosi. P S. Chciałbym, by wszyscy postęp... Nieistotne. Dobra, skoro już jestem przy wyjściu... E, skoro już jestem przy wyjściu, to zmienimy questa tylko na dostawca. I skoczymy na ten posterunek, żeby się dowiedzieć czegoś więcej. Pytanie, czy ja powinienem iść tędy, czy... A, zaryzykujmy, pójdziemy tędy. Chociaż ja już pewnie nie dojdę w tej sesji, ale może się uda. I chyba obrałem złą trasę już. Chociaż może trasa nawet była ok. Płomienny... O nie, raptor. Pierdalam stąd. Kolejny raptor. No, jakby wam to powiedzieć, nie. Dosyć cholernych zębaczy. Tu kolejne gówno, z którym nie mam ochoty. W zasadzie to z, żad... z niczym nie chcę się bić w Ignadonie. Na pewno nie na tym etapie. Tyle expa przez palce leci, ale z drugiej strony to też nie są jakieś pokaźne ilości expa, jak się mam być szczery. Aczkolwiek mógłbym już użyć tego buga i byłby spokój. Po prostu bym kosiłbym wszystko jak leci. Problemów z kasą żadnych. Dobra, czy to jest ten posterunek, o który im chodziło? Nie, raczej jakaś stara baza wojskowa. Ale są tu łupiewcy. To nie dziękuję.
To jest chyba granica z Ignado, z Abessą, jeśli mi pamięć nie myli. Albo z Goliet. To możemy sprawdzić na mapie. Gdzie my jesteśmy. No. Niezupełnie. Może tu jakąś fajną broń zgarniemy. Ale z drugiej strony nie chcę też... No właśnie, już zostałem zauważony. To trzeba spieprzać. Eee, dzień dobry. Teraz to ja nie mam zamiaru się zatrzymywać. Teraz palcie gumy wszyscy. Pieprzyć tą bryłkę złota. Not worth it. Chociaż chyba mogę teraz się po nią cofnąć. Dobra, pryskamy stąd, zanim się zrobi naprawdę nieprzyjemnie. Hmm. Zamek. A tu aż się prosi, żeby go pozwiedzać. Ciekawie. W takie średniowieczne zabudowania trochę. A jest tu skrzynka. No to szabrujemy. Nie widzę powodu, żeby odpuścić sobie. O, rama szlugów. A to proste. Okej, nie.
Łatwizna.
Łatwizna. No tak, tak, ale itemy są słabe. Dobra, powinienem już być niedaleko tego posterunku zwiadowców. Chyba muszę po prostu cały czas iść tą drogą. Przy okazji trochę złomu pozbieramy, bo jak widzicie za procent... Noż kurwa. Chociaż może to są słabe gówna. A nie, to nie są słabe gówna. Pamiętam. To ja nie dziękuję.
Jax, wielki dowódca, wielki dowódca Albów. W zasadzie to wielki tchórz Albów, ale... A, i plują jeszcze skurwysyny. Ale chyba dotar... Nie, chuja. Chuja nie dotarliśmy na miejsce. No szybko... No właśnie. Hm. Ślepa uliczka, koniec gry. Aczkolwiek wciąż jestem w stanie, skłonny uwierzyć, że jeszcze jestem w stanie uratować się z tej sytuacji. Raptory wygląda na to, że nie mają żadnych ataków dystansowych. I całe kurwa szczęście. A tu jest zamek, do którego mamy się dostać. Okej. Będziesz chciał mnie powstrzymać, prawda? Znamy ten pattern.
Proszę pana, zgłaszam się do służby jako akolita.
To stawaj na baczność i zachowuj się odpowiednio.
Hehehehe.
Przysięgam na nieskończone niebiosa, że, że przyłożę się do kolejnej próby. Nie wiem, nie, nie wiem, co panu nagadali. I, i już więcej nic nie spierd... Znaczy zepsuję. Wyczyściłem broń i zapoznałem się ze świętymi pismami Kalana, proszę pana.
<laughs> Jak ty się do dowódcy odzywasz?
Mam przy sobie nakaz przeszukania przywieziony z Hortu.
Yy, zgadza się. Ale o co tu chodzi? I czego ode mnie oczekujesz? Myślisz, że opuszczę gacie i pozwolę ci na rewizję? A tym nakazem możesz podetrzeć sobie tyłek. Może i nie mam nic do ukrycia, ale nie zostanę niczyim papegojkiem.
O, nagle zmia- nagle zmiana...
Nie krępuj się więc, im szybciej skończysz, tym prędzej będę miał cię z głowy.
Co ty tu robisz? Dlaczego nie obozujesz w Horcie?
To szkolenie terenowe. Trening na polu walki. Tak buduje się doświadczenie. Zwalczamy innowierców, zarówno łupieżców, jak i pomniejsze kreatury bluźniące Kalanowi. Prawdę mówiąc, to w chuj niebezpieczne. Łupieżcy potrafią napędzić stracha, a co dopiero chimery.
Powiedz mi, gdzie znaleźć te szkarady, to sam je powybijam.
Naprawdę? Czy to jest jakiś test? Mam się nimi zająć, czy to ty chcesz wypełnić wolę Kalana? A może to Kalan zesłał cię, żeby mnie ocalić? Czytałem pisma, ale miejscami są dla mnie niezrozumiałe. Niedługo wyruszam na patrol, a te stwory zabiły ostatnią dwójkę akolitów, więc... Jeśli to dar bądź test będący dziełem Kalana, powinieneś wyruszyć tam ze mną i pomóc mi zgładzić te bestie. Powinniśmy współpracować.
Mam pomysł.
Gdzie zginęli tamci akolici?
U podnóża góry, na wschód od naszego ośrodka szkoleniowego.
Pójdziemy razem, ty ich powybijasz, a ja będę cię obserwował z bezpiecznej odległości.
Pochowaliśmy tam ich szczątki, więc zauważysz dwa świeże groby, jeśli zajdziesz w odpowiednie miejsce.
Co ty na to?
Ale bądź czujny. Te potwory krążą niedaleko.
Pozbędę się chimer.
Skoro taka jest wola Kalana, nie mogę się mu sprzeciwiać. W końcu brakuje nam ludzi, prawda? Czyli ujście z życiem zawdzięczam wierze. Nasi przełożeni nie mają co do tego wątpliwości.
Okej. Dobra, ale ciąg dalszy myślę, że zrobimy już sobie w kolejnym odcinku. Póki co to mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.